Czyli co? Sprawdzamy, którędy, którędy i dlaczego nam ta lampa paruje. Dobra, teraz już pokazuję. Mamy tak, nieszczelność tutaj. Tutaj nam się e, bąbli bardzo mocno. W tym rejonie również bardzo mocno. I są to miejsca tutaj e, spawania tej obudowy. Tutaj coś tam delikatnie dookoła uszczelki, no to poprawimy tą uszczelkę, zobaczymy dlaczego. Ale tutaj to wszystko, gdzie widzimy, no to są to elementy obudowy, jest to plastik i nie powinno nic się tutaj dziać, a jednak, a jednak, a jednak się dzieje. Tak samo tutaj, dosyć mocno nawet mi w twarz dmuchało. E, no jest to pospawane estetycznie, ale niestety nie jest, nie jest to zrobione szczelnie.